ŁKS tylko zremisował 1-1 z Pogonią Siedlce w 26. kolejce pierwszej ligi i w tym odcinku podsumuję to spotkanie, wyjaśnię, dlaczego znowu to był naprawdę dramatyczny, jeden z najgorszych meczów ŁKS-u w tym sezonie, czy w ogóle były jakieś plusy tego spotkania, no i czy to już jest oficjalnie koniec walki o baraże, to wszystko w tym filmie. Zacznijmy od jedynego chyba plusu naprawdę tego meczu, bo to jest jeden plus, tu nie ma nawet innych takich, wiecie, rzeczy zaczepienia, wiecie, rzeczy, do których moglibyśmy się odnieść. No nie, to jest tylko jeden taki bardzo mały, ale mimo wszystko plusik, czyli wprowadzenie dwóch młodych zawodników, czyli Aleksander Iwańczyk i Krzysztof Fałowski, obydwaj po raz pierwszy w podstawowym składzie ŁKS-u i tutaj naprawdę dwa duże plusy, bo Iwańczyk nie bał się takich nieoczywistych decyzji, był jeden groźny strzał, fajny, mógł się podobać z dystansu w pierwszej połowie, dużo dobrych odbiorów, dużo wygarnięć takich pozytywnych piłek spod nóg przeciwnika i naprawdę pewna postawa Aleksandra Iwańczyka, który został zmieniony w drugiej połowie. No i Krzysztof Fałowski, któremu zdarzały się nerwowe momenty, raz tam został ograny przez pomocnika Pogoni Siedlce, naprawdę no, w prosty sposób w okolicach pola karnego, ale generalnie pewne zawody. No i jednak bramka w doliczonym czasie gry, która dała ten jeden jedyny punkt ŁKS-owi w tym spotkaniu, więc tu dwa plusy, że domagaliśmy się w zasadzie od początku sezonu i za kadencji Jakuba Dziółki i już w poprzednich meczach trenera Ariela Galano, żeby ci młodzi piłkarze z rezerw, czy z akademii, czy po prostu ze struktury ŁKS-u, ci juniorzy dostawali swoje szanse. No i faktycznie tutaj i Iwańczyk, i Fałowski takową szansę otrzymali. Obydwaj naprawdę wykorzystali te szanse w dużym stopniu. No i oby za tym poszły kolejne tego typu ruchy, czyli wiecie, no nadal Młynarczyk i Bobek w podstawowym składzie, no i może potem Książek, Wzięch i kolejni młodzi piłkarze, no bo to jest tak naprawdę jedyna droga po stronie ŁKS-u, skoro ci papierowi liderzy, bo tak trzeba nazywać tych teoretycznie liderów, jak Rudol, powiedzmy Mokrzycki, Balicz, tak naprawdę cały ten skład ŁKS-u, Nornin, Kupczak, Dankowski, Głowacki i tak dalej, i tak dalej, doskonale wiecie, o co mi chodzi, Lewent Gren, no to skoro ci piłkarze zawodzą i wypracowali dla ŁKS-u zaledwie 11. miejsce w pierwszej lidze, no to cóż, trzeba po prostu patrzeć na młodych piłkarzy, na piłkarzy z perspektywami, którzy będą gdzieś tam dźwigać ten ŁKS w kolejnych latach i tu fajnie, że ci dwaj młodzi piłkarze dostali szansę, ale to naprawdę jeden jedyny plus tego spotkania, bo reszta była po prostu dramatyczna i inaczej nie da się tego określić. Bo wiecie, co jest w tym wszystkim najlepsze? To nie był taki mecz, wiecie, z gatunku, że ŁKS miał 60% posiadania piłki, kilkanaście albo nawet ponad 20 strzałów i naprawdę to była wyraźna dominacja, tylko Pogoń Siedlce miała farta, miała szczęście i po prostu wykorzystała ten jeden, jedyny kontratak i zdołała, wiecie, po prostu zremisować to spotkanie. Nie, Pogoń Siedlce była zespołem lepszym w tym meczu i to jest w tym wszystkim najlepsze, że Pogoń Siedlce strzeliła tam gola dopiero w 87, w 88 minucie, ale wcześniej Siedlczanie w pierwszej połowie mieli rzut karny, Niewykorzystany, mieli nieuznaną bramkę, ŁKS też miał niewykorzystany rzut karny, ale generalnie to Pogoń wyglądała lepiej w tym meczu i to jest najlepsze, że naprawdę to nawet Pogoń może mieć niedosyt, bo ona była lepsza i spokojnie mogła nawet wygrać to spotkanie, co też wiele mówi o ŁKS-ie, bo z całym szacunkiem oczywiście, ja też o tym mówiłem i się nadal pod tym podpisuję, że z takim zaangażowaniem, z tak słabą grą, no to ŁKS z nikim nie wygra w pierwszej lidze i to potwierdziły mecze z Kotwicą Kołobrzeg, ostatnio na Stadionie Króla z Odrą Opole, teraz z Pogonią Siedlce, no ale wciąż mówimy o rywalizacji z ostatnią czerwoną latarnią pierwszej ligi przed tym meczem, no bo Pogoń była na ostatnim miejscu, a ŁKS nie potrafił tego wygrać, co naprawdę w dobrym świetle stawia piłkarzy Pogoni, że oni mimo tej straty, tego, że w zasadzie już spadli, no bo ciężko będzie im się z tego wykaraskać, to i tak potrafią mieć takie momenty, mecze zaczepienia jak to spotkanie z ŁKS-em, no ale jeśli ŁKS nie był w stanie pokonać takiej drużyny i nawet był bliski porażki ostatecznie, tylko ta główka Krzysztofa Fałowskiego uratowała Łodzian przed poniesieniem porażki na stadionie w Siedlcach, to naprawdę no nie jest to pozytywna, jest to po prostu bardzo negatywna laurka i takie podsumowanie aktualnej sytuacji ŁKS-u, więc tu plus dla Pogoni Siedlce, no ale w grze ŁKS-u nie zgadzało się tak naprawdę, no nic się nie zgadzało w grze ŁKS-u. To były takie braki w takich podstawowych, fundamentalnych rzeczach, typu często było tak, że jeden z ŁKS-iaków wychodził z piłką, powiedzmy Maksymilian Sitek na prawej stronie, albo inny zawodnik, bo to tyczyło w zasadzie każdego piłkarza ŁKS-u z pola w tym meczu, no i wychodzi piłkarz ŁKS-u, ma trochę przestrzeni, wychodzi do przodu, no ale mija któraś tam sekunda holowania tej piłki, no i ten piłkarz ŁKS-u albo ją traci, albo rywal przejmuje, bo po prostu zero wsparcia. Często było tak, że okej, ŁKS ma piłkę, jeden zawodnik ma piłkę, no ale co z tego, skoro wokół piłki jest jeden ŁKS-iak i na przykład trzech, dwóch piłkarzy Pogoni Siedlce, no i Pogoń tak naprawdę regularnie tworzyła sobie przewagę w tej strefie wokół zawodnika, który miał piłkę, więc tu brakowało takiej podstawowej, elementarnej gry kolektywnej, współpracy po prostu w szeregach piłkarzy ŁKS-u, zaangażowanie też, powrót poszczególnych piłkarzy to mogło być na pewno lepsze, no i znowu sporo niechlujności, może nie aż tak dużo jak z Odrą Opole, ale i tak no zbyt dużo strat, zbyt dużo takich po prostu, często gra na wiele kontaktów, często gra spowolniona, znowu posiadanie piłki na poziomie 66%, tylko z tego tak naprawdę nic nie wynikało, więc tutaj no takie podstawowe rzeczy nie zgadzały się po stronie ŁKS-u. I to w ogóle moglibyśmy odnieść do ŁKS-u, że wiecie, to naprawdę już nie jest kwestia jakiejś gry o awans. Ja pamiętam, że tam po tej serii, jak za kadencji Jakuba Dziółki ŁKS wygrał 5 meczów z rzędu, to ja nie patrzyłem baraży, no bo baraże to tam pewnie. Ja pod bezpośredni awans patrzyłem, no to teraz nawet nie jest kwestia bezpośredniego awansu, tu już nawet nie jest kwestia baraży, no bo umówmy się, 8 punktów straty na 8 kolejek do końca sezonu to jest rzecz już no nierealna do odrobienia, tak naprawdę bardzo ciężko Zwłaszcza patrząc na aktualną formę ŁKS-u, ale to jest po prostu kwestia pozorowania jakiejkolwiek gry po stronie ŁKS-u, no bo to jest naprawdę no, żenujący poziom, tak to trzeba określić, jeśli chodzi o ostatnie mecze ŁKS-u i zupełnie szczerze mówiąc, ja się autentycznie cieszę, że ŁKS zdołał pokonać tę Wartę Poznań, tego Chrobrego Głogów i też jesienią kilka zwycięstw podłapać, była ta seria za kadencji Jakuba Dziółki, bo bez tego to autentycznie ŁKS by się biło o utrzymanie i to nie jest jakaś, wiecie, przesada czy coś takiego, no bo teraz 34 czy nawet 35 punktów, kilkanaście w każdym bądź razie przewagi nad strefą spadkową, ale gdyby nie te parę zwycięstw, to tutaj byłoby jeszcze nerwowo w końcówce sezonu, no bo jakby nie było, porażka z Odrą Opole, która bije się o utrzymanie, remis z Pogonią Siedlce, która bije się o utrzymanie, tak samo podział punktów z Kotwicą Kołobrzeg, która również bije się o utrzymanie. No aktualnie poziom ŁKS-u to jest poziom, wiecie, z miejsc, nie wiem, 14-18, 15-18 w tabeli pierwszej ligi i to nie jest jakaś przesada, hiperbola, tylko to potwierdzają także ostatnie spotkania i naprawdę znowu wiele zablokowanych strzałów po stronie ŁKS-u, znowu wiele przewidywalnych dośrodkowań. No ostatecznie niby to dośrodkowanie dało gola, ale generalnie znowu czy to dośrodkowania, czy stałe fragmenty gry na niskim poziomie. No i nawet na papierze tak słaba, no jakoś nieszczególnie mocna piłkarsko drużyna jak Pogoń Siedlce, no to nawet ona wiedziała, że ŁKS będzie chciał dośrodkowywać w wielu sytuacjach za wszelką cenę tę piłkę i nawet Pogoń była na to przygotowana, więc naprawdę tu już nie potrzeba Wisły Kraków, tu nie potrzeba, nie wiem, Ruchu Chorzów, powiedzmy Arki Gdynia czy Bruk-Betu. Nie, no tu wystarczy Pogoń Siedlce czy Odra Opole, żeby obnażyć braki piłkarskie ŁKS-u i to jest naprawdę smutne, ale prawdziwe, że aktualnie poziom ŁKS-u to jest właśnie takie drużyny jak Pogoń Siedlce czy Odra Opole, to jest aktualny poziom gry ŁKS-u i to jest po prostu najprawdziwsza prawda. No i nawet to też jest problem, że ciężko kogoś indywidualnie wyróżnić, poza włączając z tego grona Iwańczyka i Fałowskiego, to naprawdę w zasadzie każdy piłkarz ŁKS-u zawodzi i szczerze mówiąc, patrząc perspektywicznie w przyszłość, bo będzie jeszcze ciekawy mecz zgodowy z GKS-em Tychy teraz, dwa mecze z Wisłą Płock, z Bruk-Betem, Termalicą Nieciecza, powiem szczerze, no nie no, to trzeba o jak najniższy wymiar kary, bo naprawdę, no tak patrząc realnie, drugi w tabeli, Bruk-Bet Termalica Nieciecza teraz przyjeżdża na Stadion Króla i tutaj chyba, no 3-0 to będzie taki wynik naprawdę okej, no nie piątka, oby nie piątka, ale tak do 3-0 to naprawdę z pocałowaniem ręki bierzesz taki wynik, no bo zupełnie szczerze, no jakbym był kibicem Bruk-Betu albo patrząc na to z perspektywy Bruk-Betu, no to tak to trzeba rozpatrywać, no kompletnie rozbity jest ŁKS w tej sytuacji, no i będą jeszcze ciekawe mecze z GKS-em Tychy, ciekawy mecz, no teraz dwa właśnie z Wisłą Płock i z Bruk-Betem, które biją się o awans, będzie też mecz no, z Ruchem Chorzów, też ważny kibicowsko, ale realnie patrząc tak sportowo poza kilkoma no, wciąż ciekawymi spotkaniami, chociaż też ta ciekawość spotkań patrząc na formę ŁKS-u, no to te mecze nawet na papierze ciekawe mogą być dosyć jednostronne, no ale właśnie tu trzeba patrzeć pod kolejny sezon i ja wiem, że Jakby to, z tego też się śmieję, z tego, wiecie, ciągłego budujemy pod kolejny sezon. Ja od 5 lat słyszę, że ŁKS buduje, ale w tym trudno. Ten sezon przejściowy, na przeczekanie, tu sprzedamy to, podkupimy, ale w kolejnym sezonie, z tą kadrą, z tym trenerem, to będzie to już jest ten moment. Albo awansujemy, albo się utrzymamy, ale te jeden sezon, ale w kolejnym, my na kolejny budujemy, bo rozumiecie, to nie jest tak, że ŁKS, bo inne drużyny właśnie jak ten Bruk Betarka na ten sezon się skupiają, a ŁKS na lata. Długofalowy projekt, akademia i pod kolejny sezon. No ja się teraz śmieję, ale tak to zupełnie szczerze wygląda. No też mnie denerwuje ten frazes budowania pod kolejny sezon, bo ŁKS od 6 czy tam 5 lat no tylko buduje pod kolejny sezon. Tu jest cały czas budowanie. No to jest tak trochę jak wiecie, z remontami w Łodzi, zupełnie szczerze mówiąc, i uważam, że to jest dobre porównanie, że w Łodzi jest tyle remontów, że jak one się skończą, to Łódź będzie wyglądała normalnie jak Nowy Jork albo Los Angeles i to samo możemy powiedzieć o ŁKS-ie, bo jeśli ŁKS w końcu się zbuduje, skończy się ta przebudowa, no to tu jest Real Madryt, no skoro ŁKS tyle się buduje, to przecież od 6 lat ŁKS się buduje, a ile się jeszcze będzie budował? 20, 30 lat, to naprawdę w tym czasie można zrobić niesamowitą drużynę, ale to tak pół żartem, pół serio, też mnie to irytuje, ale no chyba tak trzeba traktować jako taki po prostu wydłużony okres przygotowawczy, te najbliższe 8 kolejek i nie chodzi mi o to, że piłkarze ŁKS-u mogą odpuszczać, chociaż no ja nie wiem, czy oni już teraz nie odpuszczają, bo zupełnie szczerze mówiąc, no tak jest poziom tej gry, ale no tak to chyba trzeba traktować, dać szansę Wołowskiemu, Iwańczykowi, próbować piłkarzy, którzy na pewno zostaną i mają jakieś perspektywy też pod ewentualną sprzedaż, no i tak to trzeba po prostu rozpatrywać. Zupełnie szczerze mówiąc, nie wiem, czy to jest wina trenera Ariela Galeano, bo też co może zrobić trener? Oczywiście trener odpowiada za jakąś część, za taktykę, przygotowanie mentalne, za dobór składu, to jest wszystko bardzo istotne, nawet za atmosferę i relacje z piłkarzami, bo to też jest ważne, jeśli masz takiego, wiecie, człowieka za szefa, za którego idziesz w ogień, potrafisz wejść na ten wślizg w 93 minucie, to jest super, ale też no, kompetencje czy to sztabu szkoleniowego, czy trenera są ograniczone. Jakbym nawet Robert Graf też, no bo to on jednak też stworzył tę drużynę, to tak, no ale na koniec dnia patrzysz, Mateusz Kupczak 200 meczów w Ekstraklasie ponad, Koki Hinokio 4 lata w Ekstraklasie, Sebastian Rudol ponad 100 meczów w Ekstraklasie. Co robią ci ludzie w pierwszej lidze? No oczywiście możesz też się czepiać właśnie Roberta Grafa, bo na pewno tu też jest duża wina za jeden nietrafiony wybór trenera, za jednak dużą część nietrafionych transferów. Gustaw Norlin, pozdrawiamy na przykład, nie widziałem pół dobrego zagrania Szweda od 2 miesięcy w ŁKS-ie, więc to też jest niezła kwestia, no ale na koniec dnia no patrzysz na CV tych piłkarzy, to nie są ludzie, wiecie, z trzeciej ligi Uzbekistanu, tylko no każdy gdzieś się zaczepił w jakimś sensownym klubie i tu chyba naprawdę nie potrzeba, wiecie, Chicago Bulls w formie z Michaelem Jordanem, żeby pokonać Pogoń Siedlce, no więc ja też bym patrzył na, uważam, że tak, piłkarze Robert Graf i chyba potem sztab szkoleniowy. Tak bym zhierarchizował po prostu te problemy ŁKS-u, bo tutaj naprawdę od piłkarzy też możemy oczekiwać więcej, nawet jeśli ktoś został źle dobrany, nawet jeśli powiedzmy Ariel Galano popełni jakieś błędy, czy to właśnie jeśli chodzi o trening, czy jeśli chodzi o taktykę, no to na koniec dnia chyba i tak taki Mateusz Kupczak, Koki Hinokio mogą wziąć piłkę, zrobić coś dobrego, strzelić gole i po prostu dać ŁKS-owi zwycięstwo z Pogonią Siedlce, więc tu uważam, że naprawdę o piłkarzach też powinniśmy sporo powiedzieć, ale no to jest wielopoziomowa klęska i tu naprawdę no ja widzę tylko kolejny sezon, bo w tym sezonie mówienie o tych 8 punktach to jest łudzenie się, to jest zaklejanie rzeczywistości. Jeśli ŁKS wygra więcej niż 2 mecze do końca tych rozgrywek, to naprawdę chyba będziemy mogli być zadowoleni. No i trzeba patrzeć pod kolejny sezon, bo w tych rozgrywkach ja tu nie widzę już walki o nic, bo no nie będzie walki o utrzymanie, ale walki o baraże tym bardziej nie widzę. No i tak to chyba trzeba zakończyć, oby były szanse dla młodych zawodników i może w kolejnym sezonie, no ale w tym nie widzę tego w obecnej kadrze, w obecnym składzie po prostu ŁKS-u i jest to na pewno kompromitacja i seria wyników poniżej oczekiwań, no ale tak to niestety aktualnie wygląda.